Za oknem biało, nie od śniegu, a od piór gęsich i kaczych. W małym gospodarstwie w Niezwojowicach na pograniczu Świętokrzyskiego i Małopolski gospodynie rwą pióra, aż się wióry sypią. Zapomnianą tradycję darcia pierza przypomina Żaklina Skowrońska.
W małych Niezwojowicach, gdzieś między województwem świętokrzyskim a Małopolską, od rana wielkie darcie. Pierza oczywiście. Piórko do piórka, szypułka do szypułki, niby dziecinnie proste.
Od góry tak sobie tu troszkę zostawić i ciągnąć tak po jednej stronie, po drugiej stronie, o, ciągnąć, a tą szypułkę wyrzucić.
W jednych regionach Polski wydzirki, w innych wyskubki, a gdzie indziej pierzajki. W Świętokrzyskiem to darcie pierza. Kiedyś taką umiejętność musiała posiąść każda panna na wydaniu.
Gospodynie wszystkie chowały gęsi, mając córki do wydania. No, tak, i córki, gęsi, a później w posagu dostawały córki pierzyny, poduchy, no bo no trzeba wiano takie.
To chowały i gęsi i córki. Ale żeby wydrzeć sobie takie wiano, potrzeba było czasu i sąsiedzkiej solidarności. W długie zimowe wieczory kobiety darły i dyskutowały.
Można się było dowiedzieć wielu rzeczy, to co się działo w ogóle w danej miejscowości, bo otóż to właśnie takie plotki i to o tym się mówiło nie tylko źle, ale i dobrze, nie?
Takie plotki z ogródka.
A przy okazji śpiewało się.
Darcie pierza trwało tygodniami. Każda panna w posagu musiała otrzymać przynajmniej dwie pierzyny i cztery poduchy.
Matka ją musiała wyposażyć w pierzynki, w poduszki. No i wtedy wszystko grało, żebym teściowa nie powiedziała, że bez poduszki, bez pierzynki przyszła.
To jak mężczyzna szukał żony, to sobie mógł chodzić po wsi i patrzeć tylko na płoty, jakie pierzyny wiszą.
Patrzeć, ile gęsi jest na podwórku.
Tak, ile gęsi na podwórku.
W tym gospodarstwie kawaler na pewno by się nie rozczarował.
Mama hoduje gęsi od lat i w tym roku miałyśmy takie ładne stado i z tego właśnie stada mamy to piękne pierze.
Po wypiórku, czyli uroczystym zakończeniu Wielkiego Darcia, poduszki trafią do przedszkolaków ze Skalbmierza, chociaż mogłaby ich pozazdrościć niejedna panna na wydaniu. Żaklina Skowrońska, Informacje.